Cześć, z tej strony B123, witam w kolejnym odcinku z gry The Sims Mobile. No i tak, w ogóle chciałem powiedzieć o pewnej rzeczy związanej z kanałem ogólnie. Nastąpi zmiana taka sprzętowa, ponieważ mam nowy telefon. Tutaj jeszcze ten materiał oczywiście widzicie, nagrywam na starym, na nowym telefonie już wszystko zainstalowałem, wszystkie postępy też zorganizowałem i tam zdecydowanie Simsy wyglądają lepiej, no nie ma się co dziwić. Także będzie to przyjemniejsze dla waszego oka, jak będzie kolejny, to jest 31, a jak się pojawi 32 odcinek z serii, to będzie on zdecydowanie przyjemniejszy dla waszego oka. Także myślę, że fajnie. Shakesy też są tam zainstalowane. Miałem problem z Train Station, bo mam zapisany postęp na koncie Google, a niestety tam nie wiem, jak to przenieść, ale także możecie napisać w komentarzu ale ogólnie jak nie, to będę nagrywał ze starego telefonu Train Station. To będzie jedyna seria, która będzie się pojawiać ze starego telefonu. Seria z GTA została zakończona, aczkolwiek mogę jeszcze omówić z GTA San Andreas misje bonusowe, tak jak na przykład misja Stróża Prawa. Z kolei jeżeli chodzi o nowe serie, to albo będzie to ciekawostki z misji z GTA 4, albo ciekawostki z misji z GTA 5. Choć nie wiem, czy od tych ciekawostek to ja nie chciałbym sobie odpocząć trochę i bym proponował albo PUBG Mobile, albo Call of Duty Mobile, albo drugi sezon Dream League'a. Ale to tam jeszcze dojdziemy do ładu z tym. No i oczywiście Simsy i Shakesy będą kontynuowane. Także tyle ogłoszeń na wstępie. A dzisiejszy odcinek zaczniemy tutaj spotkaniami naszych bohaterów, czyli no tutaj na początek mamy Annę i Remigiusza i tak. Dziękuję serdecznie za simowane i za to, że zaproponowała, która para może ze sobą być. I wyszło, że Gimper ma spróbować z Elizabeth, co mi się w sumie nawet spodobało, bo tak planowałem. A Rok ma dać szansę Annie. Tylko w sumie, jeżeli dobrze pamiętam, to są dwie Anny. Ta, co teraz on gada z nią. W ogóle tak, jest nowa historia. O taka. Zróbmy to kiedy indziej. Historia przyjaźni. Zabiegani kumple starają się pogodzić przyjaźń z masą spraw do załatwienia. Tak, a czekaj, w ogóle mamy drugą Annę, tylko... Tak, i tutaj jest druga połowa do poprawki. I właśnie nie wiem, z którą Anną.
Ale to jeszcze zobaczymy, ale ważne, że Gimper ma się związać z Elizabeth, a z kolei jeżeli chodzi o inne związki, to myślałem, że skoro Lara już mieszka trochę w naszym domu, jest najlepszą przyjaciółką Agaty, to mogłaby spróbować, z racji, że się bardzo przyjaźnią, ułożyć sobie związek z... założyć związek z Ignacym. Także myślę, że to wcale nie byłby taki głupi pomysł. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, tutaj dokończymy spotkanie naszego Remigiusza Roka. Okej, okej. No tak, jak patrzyłem, jak wyglądają Sims na tym telefonie, na tamtym nowym telefonie, to wygląda to strasznie. Ale tu wyglądało to bardzo dobrze, ale po pewnej aktualizacji ta grafika tutaj siadła po prostu. I była też aktualizacja w ogóle w Simsach. Tylko tu chyba jej nie ma nawet. Ale na nowym telefonie mam nadzieję, że jest, bo powinny być te takie osiedla Neptuna. Tylko to nie wiem, czy to jest nowa dzielnica, czy to powinno być gdzieś tutaj, ale zaraz zobaczę. Bo w sumie jeszcze tego nie sprawdzałem. A nie, to jest, patrzcie, nowa teksturka. Tu mamy miasto, nie? A tu mamy osiedle. A i widzicie, inaczej to teraz wygląda. I my mieszkamy na Emerald Drive 324. I mamy różnych simów. <gasps> O! O! O, to jest super! Mogę tutaj wykupić parcelę i na przykład Agata może mieć własny do... O! Super! Ej! Możemy założyć własne osiedle, na którym będą mieszkać tylko i wyłącznie nasi simowie. Dobra, to jak pojawi się jakiś nowy sim, albo będziemy chcieli przeprowadzić Dominika, żeby miał O, ale nie, no to będę musiał się zastanowić, bo to w sumie... O, to jest taki pierwotny dom i to jest taki jakby dom Dominika, nie? Ej, to fajna sprawa. To ja to ogarnę, ale to w przyszłym odcinku już. Nie no, super, super, super. Fajna sprawa, ja to ogarnę w przyszłym odcinku. No tak, tak, bo to jest taka sprawa jednak, że... Dobra, niech Rok się spotka z drugą Anią. Niech przeprowadzi z nią interakcję.
Długie spotkanie. Z kolei przejdźmy do Tomka, który jest w pracy. No już powoli zbliża się do zakończenia pracy tutaj i zostanie naprawdę takim wybitnym, najlepszym stylistą i tym samym ukończą tą historię, ukończy rozdział. O, Elizabeth nawet tutaj przyszła. Okej. No już jakoś to idzie. Zaraz zakończymy zmianę i dobra, tak wolę sprawdzić, czy na pewno się nagrywa, żeby nie było później żadnych problemów, że się nie nagrało coś ważnego. Z kolei Lara jest oczywiście na spotkaniu z Ignacym. To czym też możemy się trochę zająć, tak? Dobra, to mają zwykłe spotkanko. Dobra, przejdźmy do Tomka jeszcze. To trochę przeskoczyłem teraz, ale... Dobra, o, mam nadzieję, że Tomek uda ci się przeprowadzić jakąś interakcję bardziej złożoną. Dobra, udało się. Wspaniale, 10 minut aż pominąłem. O, dobra, nastąpiło jakieś drobne ścięcie, ale tutaj... O, a teraz przez chwilę była lepsza grafika, ale ogólnie no... Spadają tutaj... Spada ta jakość. Dobra, mam nadzieję, że to wystarczy, by doprowadzić do końca tego.
Ojoj, może mu trochę zabraknąć energii, by skończyć tą zmianę, ale możemy dać radę. Tak zauważyłem, że najpierw 2 minuty zabiera, a później 4. Czyli teraz powinno być 16, a później powinno być jeszcze 10. No nawet może i mniej. No chyba możemy pójść do domu i wziąć prysznic na przykład, nie? Tak mi się wydaje, że możemy tak zrobić. To mamy aż 6 simów, a może ich nie wiadomo ile być, nie? Tylko teraz tak, teraz mamy więcej tych ikon. Dobra. Ty, Tomeczek, skorzystaj z toalety. Kurde, Agata tu jest. A nie, jak zrobimy hobby i spotkanie, to możemy skorzystać, a widzę, a jak jesteśmy w pracy, to nie możemy, okej. To skoro tak, to tak. Nic na to nie zaradzimy. No dobra, to przejdźmy do Lary, ona ma dużo energii. Zakończę spotkanie z Ignacym. Okej. No, to jak się to fajnie rozwinie. Bo to jest oczywiście dom Dominika i tak zostanie. Myślę, że Rocky Gimper chyba też zostaną już z nim. Tak by jednak było w porządeczku, a już kolejni nowi Simowie będą się wprowadzać z kolei, myślę, do... No tam gdzie indziej, tak? Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Okej. I Lara z Ignacym. Tutaj długie spotkanie. Dobra, jak się, jest jeszcze... Ja sprawdzę raz, jak się nazywa to osiedle. Wzgórze Neptuna, tak? Czy jak? Wzgórze Neptuna, tak.
Tu mamy naszych wszystkich simów przedstawionych. O, tutaj jak stoją sobie tak, to grafika jest ładna nawet. Tylko tam jak było ich widać, to było dziwnie. Ale okej. Przejdźmy jeszcze na sam koniec, na zakończenie odcinka do Tomka. W ogóle jak stoimy czasowo? 13 minut. No może wyjdzie taki krótszy odcinek. Ale zapowiedziałem troszeczkę o tym, co się będzie działo na kanale. Powiedziałem też o tym, no przedstawiłem ogólnie aktualizację, w ogóle śnieg spadł z okazji zimy. Wow, już u nich. W przeciwieństwie do nas. Przedstawiłem aktualizację i no także naprawdę zbliżające się odcinki będą bardzo fajne, bo do mojej główki przyszło wiele planów, a już myślałem, że bałem się, że w Simsach się to nie stanie i bardzo mnie to cieszy niezmiernie, że nastąpił taki przełom. Angie. Dobra. Nam zostanie pewnie znając życie z 2 minuty, nie? Tak jest, 3, no. Czy coś tu jeszcze mogę kupić? Nie, brakuje nam, żeby skrzynię z pamiątkami otworzyć. Rok chyba nie ma energii, a Lara... Dobra, to wykorzystajmy ich energię, a w tym czasie może Tomek swoją zregeneruje. Znaczy taką przynajmniej mam nadzieję, że zregeneruje. Albo przynajmniej skończy się czas jego pracy. Dobra. Minuta 40 u Tomka. No i zobaczymy zaraz, jak to się tutaj pozmienia wszystko.
A, jeszcze się nic nie odnowiło. Ani nawet jeden punkt energii się nie odnowił. Dobra, ale to już 59 sekund, poczekamy. Została minutka, zakończymy zmianę. Ale podejrzewam, nie wiem, czy jeszcze tam, żeby zakończyć ogólnie etap, to jeszcze nie będzie jakiegoś jednego wydarzenia. No ale tak czy siak, jak nie w tym, to w kolejnym odcinku na 100%, 110% Tomek ukończy rozdział o karierze stylisty. No i zostanie zakończona kolejna historia, tak? Zostanie ukończona kolejna historia. Także kolejny postęp naszej gry. Dobra, 20 sekund, to już poczekamy. To już nie jest tak dużo czasu jakoś. No, z jedna energia się zregenerowała, ale to mało. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobra. Ukończono. No i tak, twórca trendów koniec. Ale tak, żeby ukończyć, żeby zostać legendą świata mody jeszcze. Teraz Tomek zostanie legendą świata mody. No ale to już nie w tym odcinku. Także ja się będę żegnał. Do usłyszenia w kolejnym. No i cześć.